Witajcie, prawdziwi Polacy. Obiecałem, że pokażę Wam ten sprzęt do oddychania, który pomoże mi oddychać w ciągu nocy. Diagnozowany jestem też, czy potrzebuję sprzęt do oddychania w ciągu dnia w związku z chorobą OSA, czyli problemem z oddychaniem i bezdechami nocnymi. Więc dostałem w takim opakowaniu. Dzisiaj byłem w szpitalu na Wexham Hospital, żeby odebrać taki właśnie sprzęt. I tutaj co się znajduje w tym opakowaniu? No na pewno instrukcja obsługi i inne papiery. Mało ważne. Znajduje się oczywiście ładowarka, podłączenie. Kiedyś były butle z tlenem i z maską. Nigdy nie miałem. Teraz jest bardziej nowoczesny sprzęt. Jak sprawdzałem, jest to najnowszy sprzęt do oddychania i czytałem, ma bardzo, bardzo dużo zalet. Więc ja przypuszczam, że jeżeli ktoś dla siebie chce kupować sprzęt, to nie znam jeszcze jego działania, ale czytałem, że jest najnowszy i może być, że jest to sprzęt bardzo, bardzo dobry, wysokiej klasy. Więc polecam. Czyli AirFit 20, ale jak wpiszecie, to też znajdziecie AirFit 20. I teraz ten sprzęt się uruchamia łatwo, bo naciska się ten guzik, ale zanim się naciśnie, to trzeba podłączyć rurkę do sprzętu. To jest taka rurka, przez którą płynie powietrze, żeby można było oddychać. I nawet nie wiem jeszcze, jak się podłącza, bo to tam w szpitalu osoba podłączała. Aha, czyli tą końcówkę do urządzenia. Następnie tu jest maska, którą się dostaje. Jak tam oglądałem, to różne rodzaje są masek. Jedne na nos tylko, inne na nos i usta. Ta jest na nos i usta. Łączy się maskę z tym, z rurką i zakłada. Tu jest na magnesy. Zakłada.
Zapina na magnesy i to jest pierwszy krok dla ludzkości i dla mnie. Pierwszy krok dla ludzkości i dla mnie. Co tu jest dodatkowego z tym sprzętem? Sprzęt automatycznie zaczyna pompować powietrze, ponieważ kiedy zakładam maskę, dmucham, to on automatycznie wykrywa, że założyłem maskę i zaczyna pompować powietrze. Na początku jest takie boom i zaczyna się chwilkę tak, masz problem z oddychaniem chwilę, ale zaraz po tym wdychasz łatwo, wydychasz ciężej, bo maszyna ma za zadanie popychać do oddychania. Chodzi o to, że jak masz bezdechy nocne, czyli przestajesz oddychać na dłuższy czas, krótszy, za dużo razy nie oddychasz, to maszyna pobudza, żeby oddychać i oddychać głębiej, kiedy oddycha zbyt płytko, bo są dwa rodzaje oddychania, płytko lub wcale, o, można to tak nazwać. I ta maska działa na tej zasadzie, dodatkowo dostarczając informację na urządzenie, na kartę, czy też na urządzenie w telefonie, czy w komputerze informację dostarczając na temat oddychania, bezdechów i tym podobnie, jakie ciśnienie musiała wtłoczyć, jakie nie. Ciśnienie można też sobie zmieniać, więc takie urządzenie dostałem. Z tym urządzeniem wiążą się kolejne badania i kontrole. No to będę Wam opowiadał w kolejnych częściach. Natomiast dzisiaj pierwszy raz założę i pierwszy raz będę oddychał. Mam dodatkowo filtry. Na YouTubie są filmiki, jak oczywiście myć te filtry, czy też filtry pod ciepłą wodą można umyć z płynem, nawet Fairy płynem do naczyń, wymieniać te filtry odpowiednio. Urządzenie bardzo proste w obsłudze, no chyba że ktoś na przykład kupi dla siebie, więc tam jest o wiele, wiele więcej opcji, jak instrukcja nawet pokazuje. NEA o wiele, wiele więcej opcji.
Mam nadzieję, pierwszy raz będę w nocy używał. Mam nadzieję, że chociaż trochę poprawi się moja jakość życia. Ja nie wierzę, że się wyleczę, bo te diagnozy, które są mi stawiane, nie rokują nic dobrego, ale chociaż trochę, że przez te tortury, przez które przechodzę, że chociaż trochę te urządzenie mi je złagodzi. Dam Wam oczywiście znać, jak zadziałało urządzenie, jak skorzystam w jedną noc czy więcej nocy, dam Wam znać. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i zdrowia życzę Wam wszystkim.